Oczywiście mówię to na poziomie takim bardzo, no, jak powiedzieć, moim osobistym, ale też nie do końca moim osobistym, bo ja na przykład ostatnio praktykuję antyfagię, czyli jakby to po prostu głodowanie, lekkiego
Auto.
Autofagię, autofagię.
głodowania, dobrze mówię?
Autofagię.
Autofagię.
Autofagia, autofagia,
Anty, znaczy pro,
Auto.
autofagia, czyli taki proces jakby, żeby
promujesz czy negujesz?
Praktykuję.
Pro, promuję.
nie traktować głodu jako coś złego tak naprawdę, bo to jest proces oczyszczający tak naprawdę. Yy, myśmy, znaczy, o,
Znaczy ja mogę troszkę dodać tutaj, wyjaśniając, co to jest ta autofagia.
Aha.
Jest to fizjologia cały czas. To są y, wszystko mechanizmy fizjologiczne, bo tak nas stworzył po prostu Stwórca, że ciało ludzkie jest maszyną biologiczną, która ma swoje własne układy samozachowawcze i utrzymujące nas przy życiu, ale również jest wprogramowane unicestwienie człowieka w tym momencie, tak? To wszystko jest zaprogramowane całościowo, że coś, co utrzymuje nas przy życiu, coś, co walczy, żeby utrzymać nas przy życiu, mechanizmy walki i obrony i, i odżywiania. I odżywianie tak naprawdę odbywa się na poziomie komórkowym, czyli tam, gdzie powstaje energia do życia, do tego, że mogę wstać rano z łóżka, prawda, pójść, zrobić coś yy, i tworzyć rzeczy. Więc ta energia powstaje w komórce, a właściwie w takim organelum jak mitochondria. I teraz właśnie tu była dobra kwestia, że paliwem do rozruchu tego pieca, którym jest mitochondrium, jest glukoza. Ale to jest taka, jakby można porównać, rozpałka. Czy widzieliście, żeby w piecu palić tylko rozpałką? No nie. W piecu rozpala się na rozruch rozpałkę, a później trzeba wrzucić jakieś paliwo takie długo palące się. Jakiś węgiel czy coś takiego, prawda?
dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie.
I tym węglem palącym się jest wtedy te węglowodany, które zawarte są w roślinach.
Kasia. Tak.
Węglowodany w roślinach, czyli kasze i tak dalej. Natomiast dla rozpałki mamy słodycz, czyli właściwie cukier, który jest w warzywach i owocach i jest to glukoza i fruktoza.
Tak.
I ona po prostu rozpala. I teraz jeżeli ktoś funkcjonuje tylko na słodyczach, rozwala sobie komórki. Tworzą się choroby nowotworowe jako akt naprawy organizmu. To jest pierwszy jakby proces naprawy organizmu. Oczywiście y, y, on y, ucieka nam spod kontroli, bo komórki nowotworowe to są komórki, które się tworzą bez kontroli już. Już organizm nie może nad nimi zapanować i wtedy po prostu wymyka się sprawa spod kontroli i niestety jest destrukcja całego organizmu.
Jeśli chodzi o leczenie, to jest jeszcze inny aspekt, na inny wykład. Natomiast tutaj właśnie bardzo dobrze Stefan właśnie zauważył kulturowo, że w kulturze po prostu zabrakło wiedzy na ten temat, bo gdybyśmy mieli przekazywaną tą wiedzę w szkole podstawowej i w każdej innej tam szkole, to byśmy wiedzieli, jak jakoś, jak odżywiać się, jak po prostu się odżywiać, co brać, jak, jak łączyć, w sensie takim, że ważne są te cukry na rozruch, węglowodany te złożone na utrzymanie energii i okazuje się, że najwyższym paliwem wysokooktanowym, że tak powiem, porównując teraz do benzyny, prawda, że wysokooktanowym takim, który daje najwięcej energii, jest olej, jest tłuszcz, znaczy się, chciałam tak ogólnie powiedzieć, tłuszcz. I to w medycynie jest znane też, konwencjonalnej, mówię teraz o medycynie konwencjonalnej, jest normalnie znane, że z jednego grama na przykład białka, który y, wrzucimy do, y, do y, przewodu pokarmowego i zostanie wchłonięty do ciała, jest znikoma ilość energii, to jest najniżej y, energetyczny pokarm. Następnie mamy węglowodany, gdzie z jednego grama cukru czy węglowodanów mamy cztery kilokalorie, tak jest wszystko zbadane przez medycynę konwencjonalną. I najwyższa ilość energetyki, czyli kilokalorii, mamy z tłuszczu. Z jednego grama tłuszczu, którego y, przyswoimy, mamy aż dziewięć kilokalorii. I teraz jeżeli są różne diety, gdzie wylicza się kaloryczność, żeby po prostu nie przedobrzyć kalorycznie, prawda? To y, tak trzeba ustalić, zbilansować tą dietę, żeby wszystkich tych trzech produktów było w odpowiednich proporcjach i żeby y, po prostu y, też y, nie było nadmiaru tej, tej produkcji kilokalorii. Zresztą otyłość, tak już taką dygresję, bo będę już kończyć, bo już o autofagii jakby coś powiedziałam, prawda? Bo autofagia to jest to odżywianie na poziomie komórkowym przez te mitochondria, to spalanie po to, żeby po prostu uzyskać energię, tak? To jest odżywianie, to jest rola odżywiania. Natomiast y, rola regeneracji jest y, odbudowa biologiczna ciała, tak? Natomiast odżywianie przede wszystkim ma dostarczać energię do wszystkich procesów regeneracyjnych, które zachodzą. Więc y, no, urwał mi się wątek, więc ja bym...
Że otyłość, otyłość chciałaś powiedzieć.
Ja, o, o otyłości, właśnie. Więc jedno zdanie tylko, bardzo istotne, że otyłość nie tworzy się z tłuszczu. Naprawdę, możemy jeść tłusto i nie utyjemy.
No to już wiadomo w sumie od dawna, nie?
Tylko z cukru. Tylko jedząc cukier.
Ludzie na keto dietach bardzo dobrze sobie radzą.
No właśnie, ja jem tłuszcz i nie mogę utyć.
Ketogeniczna?
No.
No.
Bo cukru nie chcę.
Cukru za mało. <laughs>
Cukru nie.
Od razu, pani.
Mam tam kilo cukru na blacie, jeszcze nieruszony.
No widzisz.
Może.
Ciasta, ciasteczka, wiesz. Słuchajcie, dlaczego społeczność w ogóle ma tendencję do tycia, bo nie tylko już Amerykanie, ale w, u nas w Polsce ja też znieczulam ludzi, słuchajcie, po trzysta kilogramów, to są monstra. To jest monstrum, którego nie da się uratować w czasie, kiedy są jakieś problemy, prawda, medyczne. Więc właśnie z, z węglowodanów po prostu.
Czyli są tacy ludzie u nas w Polsce po trzysta kilogramów?
Wszędzie też są, zdarzają się takie egzemplarze, że tak powiem.
Można obcinać tę słoninę przy okazji.
Proszę?
Czy ja mogę mieć...
Można obcinać tą słoninę przy okazji.
Oczywiście, wiesz, kiedyś byli kanibale i pewnie sobie, że tak powiem, się odżywiali
Hodowali.
Wybierali.
nawzajem.
Dokładnie.
Tu jest pytanie, tu jest pytanie.
Czy ja mogę mieć jeszcze zająć głos?
Jakaś premia dla, dla tego, dla mikrobiologa.
Ja mam taką propozycję dla nas wszystkich, ponieważ mamy mało, mamy długi ten stół i rzadko się pojawiają naczynia, z których mam, serwujemy sobie posiłki. Mam propozycję, żebyśmy sobie wzajemnie podawali, bo uważam, że wtedy będzie ta, to nas i fajnie integrowało, będziemy sobie wzajemnie służyli i wtedy uruchomimy naszą wdzięczność, w przeciwieństwie do tego, kiedy, i tu jest właśnie ten aspekt kulturowy również uważam, gdzie w Polsce każdy sam i jeśli każdy sięga, to ma daleko, więc kogoś potrąca i pozostajemy w chaosie i pozostajemy w tym, że sobie przeszkadzamy i, i przepraszamy się.
Tak. Nie rzucamy się wtedy tak. Tak, nie ma.
A, a reguła podaj dalej, albo podaj, podaj
Czyli reguła podaj dalej.
Czy
dalej tak,
Tak, tak, tak, to świetne, to
możesz mi podać?
albo tak, czy możesz mi podać,
świetne.
Czy możesz mi podać?
podaj mi proszę
Bardzo dobre.
Mhm.
i albo podaj mi proszę, albo co też uważam jest bardzo fajne, jedna osoba idzie wokół stołu z naczyniem i każdy sobie serwuje.
Mhm.
I ja myślę, że mamy na to czas, żeby każdy, można z jednej strony i z drugiej strony, żeby obejść wokół stołu i wtedy wszyscy sobie nałożymy, każdy tyle, ile potrzebuje, w czasie, jaki na to potrzebuje, właśnie myślę, że mamy na to czas i wtedy zaczynamy posiłek.
Dobry pomysł.
Dziękuję.
I jest to forma jeszcze zdrowotna, bo słuchajcie, najważniejsze w, w zdrowiu, w utrzymaniu zdrowia to jest umiarkowanie i wstrzemięźliwość.
O.
Dobre.
Tak?
To jest ta współpraca.
Zgadza się czy nie?
Oczywiście, oczywiście.
Ale wróćmy.
Dobrze, dobrze.
Szklanka wody zawsze.
Uwaga.
Przepraszam, ale wróćmy do zupy Stefana.
Tak, tak.
O tak,
Dobrze.
Tak,
Stefan, jedziesz.
zakończ, wątek zamkniemy
tak, tak, tak.
Tak.
akurat. Tak.
Słuchajcie, było poruszone bardzo dużo fajnych wątków i jeden z tych wątków to mi się bardzo, bardzo podobał, to są emocje. Słuchajcie, no zwróćcie uwagę, że w ogóle, znaczy kucharze nie powinni być zdenerwowani. Kucharze. Mówi się, jeżeli powiedzmy jesteś zdenerwowany, to nie gotuj.
Nie należy denerwować.
Mało tego, to samo się dzieje z jedzeniem. Jeżeli tutaj jemy, to powinniśmy uszanować to pożywienie. W szacunku zjeść, uwaga, przeżuwać. Jak przeżuwamy, To co się dzieje? To raz, że ten pokarm jest bardziej, że tak powiem, nas przyswajalny. Mówi się około dwudziestu minimum razy jeden kęs, ale mało tego. To jest pewien proces jakby harmonizowania nas z naturą. Otóż jak przeżywamy, to po prostu my to, co przeżywamy, będzie inaczej smakować. Jeżeli podczas przeżywania to, co jemy, lepiej nam smakuje podczas przeżywania, to znaczy, że to jest dla nas. Bo są jeszcze takie koncepcje zmysłoterapii, czyli węch, smak ma znaczenie, wszystko ma znaczenie tak naprawdę. I teraz podczas przeżywania my to jakby po prostu zwyczajnie, no, jakby jesteśmy w stanie wydiagnozować. Natomiast druga informacja, żołądek nie mamy za duży. Normalny zdrowy żołądek to są podobno dwie piąstki, nawet może mniej. Jeżeli my za dużo zjemy, to zwyczajnie ten pokarm nie ma jak się, tak powiem, przepracować z kwasem żołądkowym. Po prostu jemy dużo kawałkami, my przeżywamy. Naprawdę nie mamy tego za dużo korzyści jako organizm tak naprawdę. W związku z tym mówi się nawet do tego stopnia, że przeżuwać i mało tego, odchodzić od stołu lekko głodnym. Bo dopiero piętnaście minut po, po jakby nasyceniu dopiero jest informacja, dokładnie, dokładnie.
Sygnał do mózgu dotrze.
Czyli tak to wygląda, ale to, co powiedziałeś, jest bardzo ważne, żebyśmy jeść z szacunkiem. To jest podstawa. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy tą, wiesz, taką przez Hanię zaproponowaną koncepcję szacunku, ale myślę, że w każdej kulturze jest szacunek przed jedzeniem. Jest szacunek. To jest mega, mega ważne, bo my po prostu w taki sposób, no, znaczy moje myślenie, że odżywianie to jest komunikacja. Jakaś komunikacja, komunikacji z naturą, a potem z kulturą, czyli z nami tak naprawdę. Jeżeli ta komunikacja jest dobrej jakości, jesteśmy zdrowi. A jakby ktoś miał jakieś tam kłopoty ze zdrowiem, to Janusz, który leczy choroby nieuleczalne, po prostu jest, ma swoją klinikę i po prostu robi to po prostu od lat. Też specjalizuje się w głodówkach. Dobrze mówię, prawda? Po prostu i może też tu mieć piękny wykład, może dzisiaj, może jutro, zrobić piękny wykład na temat głodówek. W ogóle mega, mega wiedza po prostu. I zwyczajnie po prostu no, możemy jakby nawet w tej trudnej sytuacji być w dobrej sytuacji, prawda? Tutaj Janusz jakby taką ma jakby wizję pewien jakichś właśnie działań. Zresztą
Aha.
To jest Państwo będą sobie życzyli, prawda?